24 pytania. Rozmowa poranka.
Stanisław Janecki, gościem pierwszym Polskiego Radia jest pan dr Jacek Saryusz-Wolski, eurodeputowany Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie pośle.
Witam, dzień dobry.
Zacznijmy od słynnego, a może nie słynnego, orędzia pani Ursuli von der Leyen o stanie Unii i powiedziała między innymi coś takiego. 15 lat temu uderzył nas kryzys finansowy, rozwiązanie zajęło nam wiele lat. 10 lat później pandemia, kilka tygodni potrzebowaliśmy. Wojna na Ukrainie, zareagowaliśmy natychmiast, przywróciliśmy Europie jej wewnętrzną siłę. Czy samopoczucie przewodniczącej nie jest lepsze niż stan Unii Europejskiej?
Tak, było to samochwalcze, propagandowe przemówienie, w którym było masę półprawd i przekłamań i masę nielogiczności. Także komentatorzy nie są zachwyceni tym przemówieniem. Wskazują raczej na to, czego w nim nie było.
No przede wszystkim nie było planu dla Unii, bo tylko była zapowiedź dwóch rzeczy, których może pan rozszyfruje, co to znaczy.
No cóż, poklepała Polskę po plecach. Poklepała Polskę po plecach.
Zapowiedź zorganizowania konwentu europejskiego. Poprzedni konwent to był wtedy, kiedy przyjmowano tak zwaną Europejską Konstytucję, która zresztą nie została przyjęta w 2001 roku. Ten projekt pojawił się potem w 2004, został utrącony we Francji i w Holandii, przez co w innych państwach, między innymi w Polsce, nie odbyły się referenda. Czemu ma służyć ten konwent? Postawieniu na agendzie nowej konstytucji, która ma tę federalizację zalegalizować?
Tak, konwent to jest instytucja traktatowa, artykuł 48. Pierwsza faza przygotowania do zmiany traktatów. I w tej materii już jest przygotowany harmonogram wręcz. Pierwsze kroki to będzie listopad, październik, marzec przyszłego roku. No można powiedzieć, że pani von der Leyen zaprzecza sama sobie, bo z jednej strony mówi samochwalczo, że jest zjednoczona, zdeterminowana Europa. Jednocześnie jest to przedsięwzięcie, które ma za zadanie podzielić Europę, ponieważ większość rządów jest przeciwna ruszaniu traktatów, bo to podzieli państwa członkowskie i wzajemnie je skłóci jeszcze dodatkowo. Wystarczą już te dotychczasowe w tej chwili spory i różnice. No ale jak gdyby nic jedzie do przodu, jak gdyby nigdy nic ogłasza ciąg dalszy bez w zasadzie modyfikacji tego zielonego programu walki o klimat. No i To są deklaracje bez pokrycia. W tym sensie mam na myśli zarówno to przyszła zmiana traktatu, która moim zdaniem się nie może powieść, ale ja wczoraj uczestniczyłem w takim pierwszym starciu w Komisji Konstytucyjnej z Verhofstadtem. No, jest pełna determinacja centrolewej strony do tego, żeby jednak federalizować w sposób centralizacyjny i oligarchiczny Unię Europejską, nie zważając na to, że jesteśmy w stanie wojny, kryzysu energetycznego, jeszcze w zasadzie migracyjnego w jakimś sensie i paru jeszcze innych z tego wynikającego spowolnienia gospodarczego. A ten pociąg brukselski jedzie dalej, jak gdyby nigdy nic.
To co to znaczy ten europejska wspólnota polityczna? Pani Ursula von der Leyen powiedziała, że jesteśmy otwarci na Bałkany Zachodnie, Ukrainę, Mołdawię, Gruzję. Jesteście częścią naszej rodziny. Dlatego popieram propozycję utworzenia Europejskiej Wspólnoty Politycznej. Czy to jest coś zastępczego za Unię Europejską? Takie nagroda pocieszenia, wyrób czekoladopodobny?
Tak. Oczywiście zaprzeczają, że to nie jest zamiast rozszerzenia. To jest pomysł Macrona, więc już sam autor wzbudza podejrzenia. To chodzi o to, żeby zaoferować słodzik zamiast cukru. To znaczy, to ma być takie zgromadzenie, gdzie wszyscy będą mogli sobie pogadać, a za tym nie będą szły żadne konkrety, ani prawa dla tych, którzy mają być do tego dokoptowani, a to ma być Unia Europejska plus Bałkany, plus sąsiedzi na wschodzie. I jakkolwiek by się nie zarzekali, to ma zastąpić rozszerzenie, ponieważ wszystkie zapewnienia niemiecko-francuskie o rozszerzeniu, że są na taki oczywiście, w tym dla Ukrainy drzwi są otwarte, one są nieprawdziwe. I wszyscy o tym wiedzą, natomiast ta mantra jest powtarzana i zamiast tego będzie serwowana taka propagandowa instytucja. Polska bardzo, bardzo sceptycznie do tego podchodzi. Zresztą Ukraińcy nie są naiwni też.
Bo to trochę przypomina pomysł EWG bis Lecha Wałęsy.
No EWG bis to jeszcze było coś innego, bo to miało być obie strony, rosyjsko-zachodnia strona miała w tym uczestniczyć. Natomiast tutaj chodzi o namiastkę, tu chodzi o erzac.
Mhm. A jeśli chodzi o tę naukę, którą niby wyciągnęła i Ursula von der Leyen, i instytucje Unii Europejskiej, powinniśmy byli posłuchać głosów podnoszonych wewnątrz naszej Unii, w Polsce, w państwach bałtyckich. Głosy te mówiły nam od lat, że Putin się nie zatrzyma. No ale jak my te głosy wypowiadaliśmy, to byliśmy piętnowani za rusofobię. To może jednak pani Ursula powinna się we własne piersi bardziej uderzyć, bo szukano forów porozumienia Unii z Rosją, szczytów z Rosją. Nikt nie brał tych naszych ostrzeżeń poważnie, a nawet próbowano nas karać, a za to, co teraz robimy, nie dostajemy z Unii ani grosza, jeśli chodzi o pomoc Ukrainie, o zaopiekowanie się uchodźcami, o realne wydatki, które idą wyłącznie z polskiego budżetu.
No, przyznanie tego to jest oczywiście tylko gest, zresztą nielogiczny i niebroniący się, ponieważ nadal nie słuchają. My mówimy dzisiaj, że trzeba zwiększyć pomoc dla Ukrainy militarną i finansową, a Unia to blokuje, znaczy ten rdzeń niemiecko-francuski. Mówimy, że wobec Rosji trzeba zastosować kolejny pakiet sankcji. Zero na ten temat było powiedziane przez panią von der Leyen. Także to jest pusty gest. Mowa o tym, że Polacy i Bałtowie mówili, trzeba było ich słuchać, a oni nadal nie słuchają, nie zamierzają słuchać, bo robią swoje. Także to jest takie poklepanie po plecach i nie należy się dać się temu zwieść. To jest fałszywe.
Na to wygląda. Jeszcze jeden fragment wystąpienia pani Ursuli dotyczący Next Generation EU, czyli tego funduszu odbudowy. Pani Ursula mówi, że odbudowa była najszybsza od lat powojennego ożywienia. Chodzi o tę recesję, na którą niby zareagowano. Było to możliwe, ponieważ wszyscy przystąpiliśmy do wspólnego planu odbudowy. No jak wszyscy przystąpiliśmy, jak Polska nie może i Węgry z tych środków korzystać?
Nie no, wszyscy przystąpili, ale nie wszyscy mogą korzystać. No właśnie ta hipokryzja polega na tym, że przyznają nam rację, jednocześnie blokują dostęp do funduszy i jednocześnie nie zamierzają ich odblokować i ten walec mówiący o tak zwanej praworządności jedzie dalej. No znowu hipokryzja i nieprawda.
Tu jeszcze jedna rzecz.
I jeśli chodzi o uchodźców, też nie zamierzają nic robić, ani jedno słowo na ten temat nie padło.
No właśnie nie padło, że podziękowanie dla dwóch polskich pań, które pomagały uchodźcom, natomiast żadnej deklaracji co do tego, czy znajdą się jakieś środki dla Polski. Nie chodzi mi o wymuszenie, jakiego dokonał Erdogan swego czasu, ale dobrowolnie Unia nic nam nie chce dać z tego tytułu.
No to są puste gesty. Tam padła kwota w tym przemówieniu 19 miliardów Euro. To po pierwsze są pożyczki, po drugie deklaracje, a nie już uruchomione środki. I po trzecie to jest kilkukrotnie mniej niż Stany Zjednoczone. Unia kompletnie zawiodła, już w czym jak w czym, ale w pieniądzach mogła się zachować. Natomiast obiecała 9 miliardów pożyczek pomocy makroekonomicznej i do wczoraj większość z tego była blokowana przez Niemców i nadal jeszcze 3 miliardy wiszą w powietrzu.
Jeszcze jest jedna kwestia. Pani Ursula tak na mój gust zaprezentowała jakiś neokolonializm. Powiedziała mianowicie, że chcemy w bardziej ukierunkowany sposób rekrutować specjalistów z zagranicy, którzy przyczynią się do rozwoju gospodarczego naszych przedsiębiorstw i wzrostu gospodarczego Europy. Czy to jest pomysł na to, żeby wydrenować kraje gorzej rozwinięte ze specjalistów? To jak one mają sobie poradzić z tymi zapóźnieniami?
No, po pierwsze Europa, ta jej zachodnia część, no to są specjaliści od kolonializmu i teraz neokolonializmu. Nieszczęście, że wobec nas też te chwyty chcą stosować. Natomiast tak, to jest to, co w literaturze przedmiotu nazywa się drenażem mózgów. To jest taka nowa twarz, którą wybiórczej, selektywnej imigracji będą chcieli nadać, mówiąc właśnie, że tu chodzi o rozwój, że chodzi o specjalistów. No, to oznacza, że znowu będziemy liczyli w cudzysłowie czy nie na lekarzy, inżynierów z Syrii.
No tak, Angela Merkel na to liczyła. Jeszcze jedna rzecz, której zupełnie nie rozumiem. Pani Ursula powiedziała, na przyszłość będę dążyła do stworzenia nowego europejskiego funduszu na rzecz suwerenności. Jakiej suwerenności, czyjej? No bo chyba nie państw narodowych, skoro ma zamiar jednocześnie wspierać federalizację.
Nie, tu chodzi o tak zwaną strategiczną suwerenność Unii Europejskiej. Znaczy, żeby Unia Europejska mogła sama sobie poradzić bez Stanów Zjednoczonych. To o to chodzi. To są mrzonki, to jest niewykonalne w kategoriach realnych, jeśli chodzi o nakłady kapitałowe i potencjał technologiczny. Ale to jest ta stara myśl, żeby Europa była, Unia Europejska, żeby była jak gdyby samodzielnym graczem ani ze Stanami Zjednoczonymi, ani z Rosją i Chinami, tylko sama w sobie. Dzisiaj wiadomo, że rzeczywistość temu kompletnie przeczy, bo gdyby nie Stany, to byśmy byli już podbici i podbijani przez Rosję, bo militarnie Europa jest słaba. Jedyna Polska i Wielka Brytania, która w tej materii inwestuje w siły zbrojne. Także to jest takie hasło, które ma pokrywać intencje stosowania interwencjonizmu państwowego i subsydiowania wybranych gałęzi przemysłu, można się domyślać, że niemieckiego i francuskiego głównie, po to, żeby one nawet drożej produkując i z gorszymi technologiami odcinały nas, czy jak gdyby odsuwały związki czy zależności z Ameryką.
No i kolejna sprzeczność moim zdaniem. Pani Ursula powiedziała o ochronie praworządności jako obowiązku, w tym obronie <clears throat> niezależności sądownictwa, ale mówi o ochronie unijnego budżetu za pomocą systemu warunkowości, żeby nie było korupcji, żeby nie było podejrzanych spółek i fundacji, które sprzeniewierzają publiczne pieniądze, ale przecież w wypadku Polski w ogóle nie o to chodzi, bo Polska nie ma z tym problemów, tylko chodzi o wymiar sprawiedliwości w całości, więc jakby zaprzecza sobie, że to ma chronić środki wydawane z budżetu niezgodnie z prawem, a nie ingerować w sposób urządzenia państwa czy poszczególnych jego dziedzin.
Nie, to kompletnie się nie broni, nie trzyma kupy, ale już nie ma się co nad tym pastwić. Natomiast to jest zapowiedź tego, że to rozporządzenie o tak zwanej praworządności, czyli pieniądze za praworządność, czyli nękanie Polski i Węgier, będzie miało ciąg dalszy. I że z tego narzędzia zamierzają korzystać, czyli na Zachodzie bez zmian.
I jak sobie pan wyobraża to, że Unia Europejska stworzy w jaki sposób jakąś gigafabrykę chipów, żeby uniezależnić się od Chin i stworzy centralny bank wodoru? To co, Komisja Europejska zamieni się, nie wiem, w jakąś spółkę akcyjną do spraw wodoru i chipów?
No, znamy ten fenomen etatyzmu gospodarczego i interwencjonizmu na poziomie państwa. To jest szeroko opisane w literaturze ekonomicznej, kiedy rynek i przedsiębiorczość zastępuje państwo. No w tej chwili rodzi się taka upaństwowiona, ale na poziomie europejskim gospodarka, gdzie za pieniądze ściągane w formie składek z państw członkowskich czy innych paradanin, takich jak ETS, będą podejmowane działania gospodarcze, które będą miały wyprzedzać, zastępować, pytanie na ile racjonalnie, na ile nie, rozwiązania rynkowe. No coraz bardziej, coraz częściej budzimy się w takim realnym socjalizmie gospodarczym w Unii Europejskiej.
I na koniec jedna rzecz, panie pośle. Wystąpienie Manfreda Webera, szefa frakcji EPP, tuż po pani Ursuli, w którym odnosił się on do sytuacji politycznej wewnątrz Polski i zapewniał Donalda Tuska o wspólnej walce z praworządnością. Czy tam już wszyscy sfiksowali, gdy chodzi o ingerencję w wewnętrzne sprawy państw?
Nie, nie. No, frakcja, której szefuję, która nazywa się chadecką, a tak naprawdę jest niemiecką, potwierdza, że zamierza obsadzić na stanowisku gubernatora <laughs> Polski swojego człowieka, Donalda Tuska. Bardzo proste. To jest zapowiedź, że będzie ciąg dalszy tego, co już znamy, a co to, co nazywa nasza opozycja totalna programem za granicą.
Aha. No to dość bezczelne wystąpienie było i takie nieukrywające tych intencji, bo tam to, co opowiada pani Franziska, która skraca sobie imię do Ska Keller, to już się przyzwyczailiśmy, bo to są zwykle jakieś idiotyzmy, ale pan Weber...
No to są zieloni, uwaga, to są zieloni, którzy bez nich nie ma niemieckiego rządu, także proszę słuchać pani Ski Keller.
Aha, czyli pani Keller jest miarodajna.
Miarodajna, bo to ona reprezentuje zielonych, a zieloni są w forpoczcie zarówno tego prześladowania Polski i Węgier, jak i wszystkich zielonych szaleństw. Mam na myśli ten program Fit for 55, no bo przecież nikt nie wierzy naprawdę, że w to, że tu chodzi o klimat. Tu chodzi o to, żeby uzyskać przewagi technologiczne, bo 7% emisji niczego w zasadzie nie zmienia, jeśli chodzi o emisję CO2.
Tak, Unia tyle, państwa Unii tyle emitują. Bardzo dziękuję. Pan doktor Jacek Saryusz-Wolski, eurodeputowany Prawa i Sprawiedliwości, był gościem Polskiego Radia.
Dziękuję.